Cześć siemanko ludzie, ja jestem Zły Maciek i pokażę wam, jak zainstalować program eos Utility bez płyty. Oczywiście może się wam zdarzyć, że zgubicie płytę, bądź w ogóle jej nie, nie mieliście przy zakupie lustrzanki marki Canon, bądź po prostu zarysowaliście, połamaliście, spaliliście, zjedliście, sprzedaliście i takie tam różne rzeczy, prawda? I niestety okazało się, że bez płytki nie zainstalujemy takiego pewnego programu, który <clears throat> jest no dosyć fajny. Dlatego, jeśli, jeśli ściągniemy instalator, który teraz wam pokażę, jak, jak, się, jak się, jak się za niego zabrać. Więc tak, mamy właśnie taką stronę Canona oficjalną. Tutaj oczywiście będzie ten link będzie w opisie, żebyście nie, nie musieli tego szukać. Także tak, tutaj musimy wcisać, wpisać naszą nazwę naszego aparatu. Dlatego i w moim przypadku będzie to T trzy i, czyli Rebel sześćset D. Jak wpisałem sześćset D, to nie, nie, nie mógł tego znaleźć. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu taka strona Canona jest. Nie mam pojęcia czemu. Dobra, mamy tutaj naszą stronę. I nas interesuje Drivers and Software. Ok, tutaj Operating System to oczywiście logicznie myśląc musimy wybrać nasz system, prawda? No to od razu Detected jest, czyli wykryło. U was też powinno wykryć, ale jeśli z jakiegoś powodu nie wykryło, no to musicie zaznaczyć swój. Ok, i interesuje nas software i tutaj jest eos Utility. Ta opcja nas interesuje. Dlatego teraz musimy oczywiście to ściągnąć. Ale nie będę wam pokazywał, jak to ściągnąć, bo to jest za łatwe, żeby było do pokazania. Dlatego jeśli już ściągniemy, no oczywiście możemy sobie to dać na pulpit, to akurat nie ma znaczenia. Oczywiście jeśli to wciśniemy, pokaże nam się takie coś, bo potrzebna jest do instalacji płyta. Niestety, ale tak po prostu Canon ustalił i no, no cóż. Niestety. Dlatego nic nie zrobimy bez płyty niby, prawda? Start C D, no, no nic nie ma, no nie ma instalacji po prostu. Ale to jednak jest instalator, tutaj są, tutaj jest cały program. Dlatego teraz potrzebny jest nam click start. Musimy wejść w edytor rejestr, rejestrów, czyli regedit. Ok, i teraz mamy tutaj tak. Mamy local machine, musimy wejść w local machine, software. Musimy, musicie pamiętać, że musicie robić to, to samo co ja teraz, bo to jest jednak ważne. I chyba najtrudniejsze w tych etapach wszystkich poradnika. Ale nie jest trudne, jest najtrudniejszy, ale nie jest trudny. Pamiętajcie, local machine, software, rozwijamy software, idziemy na sam dół do W sześć cztery trzy dwa node. Node. Od, <clears throat> um, od, no.
Rozwijamy to i tutaj pod C powinno być canon. Nie ma canon, prawda? Dlatego wciskamy na wow, nowy klucz i wpisujemy canon z wielkiej litery. Nie mam pojęcia, czy wielkość ma znaczenie, ale najlepiej pisać właśnie tak, jak powinno się pisać. Właśnie mamy canon i teraz jeszcze to, to jeszcze nie koniec. Musimy jeszcze wcisnąć na canon prawym, nowy klucz, czyli tak jakby podklucz i teraz wpisujemy E O S z wielkich liter, E O S utility, a fuck, utility, eos utility, dobra, enter, dobrze wpisałem eos utility. Ok, i tak, tak zostawiamy. Ok, musicie się upewnić, że dobrze napisaliście. Dobra, to możemy sobie zwinąć, wyłączamy, odświeżamy i teraz spróbujemy zainstalować. Ok, mamy extracting files, prawda? Czyli coś nam, coś nam rozpakowuje. Także dlatego sobie troszkę poczekamy, aż to zrobi. No i okej, coś się stało, prawda? Coś gdzieś nam rozpakowało. Dlatego zaraz wam... O, jest, okej, już coś, coś tam... O, jest, no proszę. Już myślałem, że będę musiał zrobić cięcie, ale no, jak widzicie, za, włączyła nam się instalacja. No i teraz oczywiście, w, oczywiście w zależności od naszego rejonu, klikamy na to, oczywiście, no, no, no tak. Więc no, prawdopodobnie w naszym przypadku, chociaż mogą być wyjątki, będzie to Europa, będzie inny region, bo tu nie zauważyłem Polski, angielski oczywiście. Ok, no i, no i tu już w sumie instalujemy. Instaluje się eos utility. Ok, już y, bardzo szybko instalacja, to jest, to jest dosłownie chwilka. Ok, finish. I ten instalator możemy sobie skasować. Dobra, i tutaj mamy eos utility, prawda? Włączamy ten programik. Podłączamy oczywiście w tym czasie naszą lustrzankę. Ja już mam podłączoną pod U S B. Ach, brak odpowiedzi, wow. Hmm. Dobra, ja sobie jeszcze, znaczy mam podłączoną, ale nie mam włączonej. Dlatego włączę teraz. Ok, niby włączona, tak? Niby kamera włączona, znaczy lustrzanka, o właśnie, coś nam wykryło. Widzicie? E O S sześćset D w, no, wykryło nam. Teraz, co nas interesuje najbardziej, to chyba tylko Camera Settings Remote Shooting. Lecimy, wciskamy na to i powinno nam się pojawić takie coś. Tutaj oczywiście nie będę wam e, mówił, co te wszystkie opcje znaczą, bo to jest właściwie to samo, co e, przy aparacie. Właściwie, no, no po prostu te wszystkie opcje co na aparacie, można sobie tutaj też ustawić, ale wolałbym tego nie robić tutaj, tylko w aparacie, chociaż no, dla, e, dla wygody można sobie też tutaj ustawić. Możemy sobie też włączyć podgląd, prawda?
Jak tutaj widzicie, już jest, to jest wygl-, to jest, e, z kamery, znaczy to jest z aparatu. E, to jest z aparatu podgląd na żywo. Lecimy, proszę bardzo, kręcę sobie, e, kręcę sobie obiektywem, oczywiście z, obiektyw Zenit, to będzie troszkę, nie ma, nie ma tutaj auto, auto zooma, ale jest wszystko tutaj. Jest, wszystko działa. Mo-, mogę nawet wam pokazać mo-, monitor. O, proszę, widzicie? Jest cały podgląd. No i tu, tu możemy sobie... Dobra, niech będzie, niech będzie ta klawiatura tutaj. Troszkę sobie zmienię. Dobra, niech będzie tak. No i tu oczywiście test, shoot-, test shooting. Ja, ja teraz trzymam w ręku, więc i tak może być, za, może być zamazane, ale oczywiście jeśli ktoś ma długi kabel na U S B, no to oczywiście może sobie postawić na tripodzie, czyli na, e, na statywie i lustrzanka będzie stać, nie będzie żadnych dosłownie. Jeśli nie będzie żadnych wstrząsów, no to oczywiście będzie super. Ok, więc teraz, e, tak, teraz test, test shooting sobie zrobimy, tylko sobie ustawię tak troszkę test shooting, dobra. Ok, więc, e, zrobiło się zdjęcie i powinno mi się tu pojawić właśnie. Pojawiło się zdjęcie, jest lekki szum, ale to dlatego, że mamy źle ustawione wszystko. Ale to tylko na test, to wiadomo, że nie będzie to takie istotne teraz. W każdym razie to jest tylko po to, żeby wam pokazać, że działa. Jeszcze dodatkową opcją jest oczywiście nagrywanie, prawda? To, co niektórzy mogliby używać na przykład jako facecama takiego lepszego. Dlatego już się nagrywa, już widzicie, jest Full H D, dwadzieścia pięć klatek, tam chyba sobie mogę zmienić w aparacie. Ale wszystko jest, tutaj działa. I nie wiem, gdzie ten plik się za-, zapisuje, ale na pewno da się to gdzieś znaleźć, prawda? Nie wiem, czy ten plik się zapisuje na karcie, czy na, czy na aparacie. Mam nadzieję, że na, na, na karcie, znaczy na te komputerze, bo fajnie by było, żeby ten filmik można było jakoś lepiej troszkę ten. Dobra, więc w każdym razie to w sumie by było na tyle, jeśli chcecie się pobawić troszkę, dobra, ja sobie wyłączę. Jeśli chcecie się tam pobawić w tym programie, to proszę bardzo. Ja wam nie zabraniam. Oczywiście jak wyłączycie aparat, to wyłączy nam się program. Dopiero teraz to zauważyłem, ale to jest, e, dla niektórych może być to istotne. W każdym razie to by było na tyle w tym, w tym poradniku. Mam nadzieję, że wam się podobało i że było chociaż troszkę, troszeczkę pomocne. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. No i na razie.